Cześć wszystkim! Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego drzemka po pierwszym budziku sprawia, że czujecie się jeszcze bardziej zmęczeni? Dzisiaj zgłębimy naukowe podstawy tego, dlaczego przycisk drzemki może być prawdziwą pułapką dla mózgu. Zacznijmy od tego, co dzieje się w waszym mózgu, kiedy wciskacie drzemkę. Wyobraźcie sobie, budzi was budzik, wciskacie drzemkę i znowu odpływacie. Wasz mózg myśli, że zaczyna nowy cykl snu. Ale wiecie co? Za jakieś 5-10 minut budzik dzwoni ponownie, wyrywając was z tego świeżego cyklu snu. To jak rozpoczęcie długiej podróży samochodem i nagłe hamowanie po 100 metrach. Trochę bez sensu, prawda? Żeby lepiej to zrozumieć, przypomnijmy sobie szybko etapy snu. Są cztery główne etapy: N1, czyli sen lekki, przejście między czuwaniem a snem, N2, również sen lekki, w którym mózg zaczyna odłączać się od otoczenia. N3, sen głęboki, kluczowy dla regeneracji organizmu. I wreszcie sen REM, w którym występują marzenia senne i konsolidacja pamięci. Pełny cykl trwa około 90 minut. Ale kiedy wciskacie drzemkę, często przerywacie fazę N1 lub początek N2, zanim mózg w ogóle zorientuje się, że to niepełny cykl snu. To prowadzi do czegoś, co nazywa się bezwładnością senną. To uczucie otępienia i dezorientacji, które pojawia się po przebudzeniu w niewłaściwej fazie snu. Używanie drzemki to uczucie nasila. Dodatkowo rozregulowuje to wasz rytm dobowy. Wasze ciało nie wie, czy już czas wstawać, czy jeszcze spać, co powoduje większe zmęczenie. Badania naukowe, np. te z Harvard Medical School i Sleep Foundation, pokazują, że częste korzystanie z drzemki może prowadzić do niższej produktywności, większej senności w ciągu dnia, a nawet pogorszenia funkcji poznawczych. Zamiast czuć się wypoczętym, wasz mózg jest zdezorientowany i nie funkcjonuje tak dobrze, jak gdybyście wstali od razu po pierwszym budziku. Co więc powinniście zrobić zamiast tego? To proste. Wstańcie, gdy tylko zadzwoni budzik. Ustawcie budzik na godzinę, o której rzeczywiście musicie wstać, unikając wielokrotnego wciskania drzemki. Utrzymujcie stałą godzinę pobudki, żeby wyregulować swój zegar biologiczny i zadbajcie o odpowiednią ilość snu. Starajcie się spać 7-9 godzin każdej nocy i unikajcie ekranów przed snem. Podsumowując, przycisk drzemki to pułapka dla waszego mózgu. Nakłania go do rozpoczęcia nowego cyklu snu tylko po to, by go przerwać chwilę później, co prowadzi do większego zmęczenia i pogorszenia funkcji poznawczych. Najlepsza rada? Wstawajcie od razu po pierwszym dzwonku. Wasz mózg wam za to podziękuje. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, najlepszy poranek zaczyna się od dobrego snu.